Siema mistrzu, obczaj to. Ten Tiger Tooth może być twój. Wystarczy, że na Casehugu klikniesz sobie tutaj w plusik, piszesz kod fijako i wpłacisz minimum 25 zł. Ja do niczego nie namawiam, ale być może cię to zainteresuje. A my lecimy. No siema przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie. Patrz, co znalazłem, bo będzie ciekawie, przynajmniej takie założenie. Tak czy siak, bitwa za 14 tysięcy na Casehugu. Wszedłem sobie, zobaczmy, jak ona się skończyła. 24 tysiące, więc całkowicie przyzwoicie. Ja sobie tworzę podobną battle. 2 na 2, underdog. Tak samo. Wygrała wcześniej prawa strona, więc idę na lewo, bo czemu by też nie. Dodam sobie bota Nitro, dobrze mu ostatnio idzie. Więc zobaczmy, co się będzie działo. Bot Nope oraz Bot Fine naszymi oponentami. Znajdujemy się oczywiście dzisiaj na Casehugu, czyli na stronie, która jest od 18 roku życia. No musisz o tym pamiętać, innej opcji po prostu nie ma. Nie masz 18, nie możesz tu grać. A my walczymy w bitwie za 14 tysięcy złotych. Jest to bitwa skonstruowana z 10 sushi masterów, gdzie do trafienia jest nawet AWP Gungnir. Tylko tutaj to nie jest Joker, to jest po prostu ta skrzynia za tysiaka. Ja jestem przyzwyczajony, że na ogół ciśniemy bitwy na Jokerze, przez co tam często lecą jakieś popieprzone przedmioty nagle, typu ostatnio trzeba z Gungnir pod rząd, XD. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że liczę, że coś tu się jeszcze ciekawego wydarzy, bo dropi tak średnio, chociaż już widzę, że w sumie mamy jakoś 22 koła, więc niby tragedii nie ma, niby już tutaj będziemy na plus, ale liczę naprawdę na coś więcej. Specialist, o właśnie, fejdy za piątkę, tego nam było trzeba. To chciałem zobaczyć jeszcze jedne glowsy za dwa koła tym razem i mamy 17 koła, więc jesteśmy 3000 na plus. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie mają 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Na samym starcie wychodzimy z AWP Prince i dobrze, ja sobie pozwolę tą AWP sprzedać za 12 koła, żebyśmy mieli jeszcze tutaj kasę, żeby coś tutaj ciekawego zmajstrować. Czy ten pan, który ją stworzył, bo ja tą bitwę zarąbałem, jak sam widziałeś, coś jeszcze ciekawego tutaj stworzył ambitnego, szybkiego nitrusia sobie stworzył. No dobra, tworzymy sobie zatem podobną battle, tylko ja bym sobie zagrał sobie solo na trzech graczy i dodam sobie, żeby były nawet trzy nitrusie. Pozwolę sobie nawet na trzy nitrusie. Bot Nitro nawet tutaj dołącza, więc no ciekawie, ciekawie. Trafia Fuel Injectora, jest to klasyk, czyli oczywiście ten, kto zgarnia najwięcej, ten, kto trafi najwięcej, ten zgarnia wszystko. Na chwilę obecną tą osobą jest Nerd, ale liczę... No liczę, że tutaj Nerd jednak chyba to wygra. No na underdogu byłoby to nasze, ale tak się nie dzieje. Tworzę zatem podobną battle i miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Dzisiaj postanowiłem, że nie gram na Borrowie po prostu. Mam kasę, to se za nią gram. I trafiam na początek Capibarę za 1400, no Battle Scarred niestety. Warto wiedzieć, że ona mogła być w naprawdę mocnym stanie. Teraz trafiamy Onitaji, ale jednak Fire Serpent w Well-Wornie to jest coś, co wysuwa Jorge na prowadzenie. Ursus dorzucony i zabrakło jednak, zabrakło 9 stówek, 12 koła, no póki co tak jakoś szału nie ma z tymi battlami, no w sensie przewalam równo, ale może teraz się odmieni, w sensie no przewalam równo, no pierwszą wygrałem, tak, umówmy się.
Talon Doppler za piątkę na samym starcie u bota Nope'a, ale miejmy nadzieję, że coś jeszcze tutaj się wydarzy. No Talon teraz u bota Trolla, więc no underdog byłby to przepyszny, ale niestety tak też się nie dzieje. No dobra, trzeba by się tutaj czegoś pozbyć. Zakończył się event. Pamiętajcie, że pomimo, że zakończył się event, to cały czas wasze diamenty oczywiście są. Po prostu musimy czekać na nowy event, żeby można było już jakoś tam się za te diamenty pobawić. Jak dobrze wiecie, ja tutaj oczywiście jestem za Robasem Fest, sprzedaję sobie Oula, no i posprzedaję sobie jeszcze te noże, bo czemu też nie, żeby tutaj mieć na zabawę po prostu. I wracamy do maltretowania Nitra, tak? Tylko tym razem pierdzielę. Biorę tą battlę i robię ją na 4 graczy. Dokładnie tak, nie przesłyszałeś się, przyjacielu. Robię to na 4 graczy, ja wierzę w swoje umiejętności i wierzę, że jak teraz coś trafię, to będzie na tyle potężnego, że po prostu pozamiatam. Aha, no chyba że też wydarzy się w ten sposób, no to może być ciężej z tym zamiataniem, no ale ogólnie ta batla jakaś taka mocno nabuzowana z tego co widzę. Och kuźwa, jakie przedmioty oddało, no z bitwy za 6 koła zgarnia 27. Nie mam pytań. Nie mam pytań, naprawdę zobaczmy, co jeszcze Nitruś nam tutaj da. Pamiętajcie oczywiście, że po pierwsze CaseHug jest stroną od 18 roku życia, a po drugie, że jeżeli i tak planowałeś wpłacić, to kodzik fijako daje ci teraz nie 10, a 20% więcej do doładowania. Zaraz ci pokażę, gdzie się go wpisuje. Tylko teraz to coś potężnego? Niestety dalej nie. Niestety dalej nie. I miejmy nadzieję, że już teraz to jest ten moment, bo już jakby na to nie patrzeć, 4 dychy poszło w inwestycję w tą skrzynię. To chyba w ogóle już nie ma prawa się jakkolwiek zwrócić. Zaczynamy niby dobrze, bo z Talonem Fade'em za prawie że szóstkę i AWP Fade dorzucamy za dziewiąteczkę, okej, idzie pozytywnie, mamy 10 koła, byleby tego nie spierdzielić, będzie nasze, dobra, no zgarniamy 28 koła, więc jedna z wyższych batli, no jest w porządku. Jest w porządku, nie będę ukrywał, pozwolę sobie sprzedać te tańsze przedmioty. Cyk, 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 pyk, pyk, dobra, 12 koła poszło i możemy bawić się dalej. Pamiętajcie oczywiście, że macie też cashback, czyli w momencie jak sobie gracie, otwieracie skrzynię, albo gracie na batlach po prostu, to możecie w każdym momencie sobie odebrać cashback i wam po prostu sobie odebrać jakiś przedmiot, możecie go sprzedać, jak ja to uczyniłem, albo możecie też go sobie wypłacić, co tam już wolicie. Odpalam Jokera, Poker V2 na Jokerze, szybki tryb się aż tutaj odpalił, 2000, ok, 2000 na plusik, to mi się podoba. Wychodzimy i idę jeszcze na battle. Ja jeszcze dzisiaj nie powiedziałem ostatniego słowa, jak chodzi o battle i zobaczymy, co jeszcze uda mi się tutaj wyczarować ciekawego. Co by to było? Co by to było? Chyba muszę coś stworzyć tutaj ambitnego. No jak wiecie, ja i stworzenie czegoś ambitnego... Crystal Knivesy są w bestsellerze? Jakbyśmy zrobili coś takiego? Czyli taka bestsellerowa batla. Stać mnie na to idealnie. Stać mnie na to idealnie, więc to musi być jakieś przeznaczenie. Na trzech graczy nie naciskam Boroła. Lecę po całości. Dzisiaj jest spoko, więc mogę sobie coś takiego pozwolić. Oczywiście teraz, żeby nie trafiać nic ciekawego. No na początku wyszło nam to zaskakująco dobrze. Pytanie, czy to utrzyma na przestrzeni kolejnych czterech skrzynek. Póki co nawet to wychodzi, tylko żeby Horcho coś tu trafił, bo póki co to Nitro jakoś koksi. Okej, nie mam pytań. No dorzucono jeszcze Glock Fade ode mnie, ale tutaj żeby Horcho wyleciał ze sztyletu, jak wylatuje teraz.
Niewiele mi brakuje, no kuźwa 5 stówek, to się na pewno da zrobić. M9, M9 za 6 koła u Horcho, to będzie wielka wygrana, 40 koła zrobione z 16, no to jeżeli na tym Nitrusiu nie szło, to już teraz to nie ma znaczenia, bo teraz system został rozwalony, potężna batla zgarnięta, o to chodziło, przyjacielu. Mamy to jak należy, przypominam, że jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz spośród wielu metod płatności, a następnie wpisujesz oczywiście kodzik fijako, 20% do doładowania, tak, nie 10, 20%, trwa promocja do końca stycznia, więc polecam się zainteresować, jeżeli jesteś pełnoletnią osobą i wtedy dostajesz jeszcze dodatkowo dwie darmowe skrzynki i jeden giveaway, więc nie ma lipy, nie ma wiochy, przyjacielu, a my lecimy ze Snortim, tylko muszę coś sobie tutaj sprzedać. A że wygrana dzisiaj jest potężna, to sobie z chęcią coś tutaj sprzedam, bo czemu by też nie. Lecimy z koksem to, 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 to. No, gangnierka może akurat zostawimy. Sprzedam sobie takie tańsze przedmioty, bo na ciula mi je tutaj trzymać. Zrobimy tak, tak, tak. Nie, no jeszcze coś tu można, bo o, coś takiego sobie zrobimy. I wracamy na Snortiego. 1800 polskich złotych. Nie klikam. Nie klikam żadnego Jokera i tutaj trafię teraz normalnie. Żeby... Okej, w sumie to zresztą na fajny plus, jakby na to nie patrzeć. Tam prawie, że z tysiaczek był na tej AWP-ce, ale lecimy dalej. Welcome into the jungle. 7500 z 1800. No i to jest to, o co ja tutaj chciałem zobaczyć. To jest zdecydowanie to, co ja tutaj chciałem zobaczyć. Pompa Team. Ja pamiętam, że na Jokerze ona miała coś fajnego. O, właśnie. AWP Prince, Karambit Slaughter, Hot Rod, Deagle Blaze. Tutaj są potężne przedmioty i coś, co warto wiedzieć, to że tutaj tych przedmiotów wcale jakoś turbo wiele nie ma. W związku z czym trafienie na przykład Hot Roda nie graniczy z cudem, co właśnie udowadniam. Czy chcemy jeszcze tutaj lecieć dalej? 6,6% na The Prince'a to jest naprawdę, naprawdę kurde dużo. Tak samo na Slaughtera to jest naprawdę kolejny Hot Rodzik, już drugi. Kolejny trade, to już który to nie liczę. Deagle Blaze za 2800, to nam też daje tutaj plusik z tej skrzyni. Pomimo, że tutaj lecę i speedrunuję, bo naprawdę chcę tego Prince'a jeszcze zdobyć. Karambit Slaughter za 5800, no fenomenalny drop, ale to dalej nie jest Prince. Czy ja się tego Prince'a doczekam? Chyba się kurde nie doczekam. Red Laminate, ostatnie otwarcie, na którym nie stać. Deagle Blaze, więc jeszcze przedłuża. Mamy to! Rzutem na taśmę, to było ostatnie otwarcie, na którym nie było stać i dycha wpada. Dycha z Prince'em w tym momencie wpada, o to chodziło. Tak to miało zostać rozegrane i tak zostało. Czy to jest w ogóle, może być lepszy stan? Nie może być lepszy stan. Okej, to mi się podoba. Mamy tego Gearboxa w ogóle tutaj. Na Jokerze co on potrafi? 4300. O kuźwa, Hedgemaze, za ile? Za 16 koła. Okej, no dwóch Prince'ów pod rząd jeszcze nie trafiłem. Dwóch Prince'ów pod rząd nie trafiłem. Let's fucking go, jest naprawdę dobry dzień, kuźwa. Czasami tak jest, że po prostu jest dobry dzień i leci, co właśnie teraz tutaj uświadczamy. Mam 17 koła, pozwolę sobie coś jeszcze tutaj może dorzucić, typu właśnie tyle i może tyle. I walniemy jakiegoś mocnego sobie oczywiście tego dzielonego tryba, czyli tryb share oczywiście. Weźmiemy sobie co? No Snorty może nie do końca. Te boxy sobie weźmiemy, one ciekawe tutaj są. Ile ja tam uzbierałem? Chyba z 20 uzbierałem, nie? Nawet więcej tutaj będzie, nawet tak będzie i czy tak będzie? Nie, tak już nie będzie, tak będzie. Więc lecimy na szerku na trzech graczy. Niby na czterech lepiej, bo więcej, żeby trafić, ale też więcej do dzielenia. W tym momencie musimy trafić w sumie ponad 76 tysięcy.
Więc liczę, że to się uda. Zaczynamy naprawdę z przytupem, bo Glock Fade za 7 koła, Karambit dorzucony, Butterfly dorzucony za 14. No idziemy jak burza, jakby na to nie patrzeć. Idzie naprawdę dobrze. Kolejny Glock Fade dorzucony, jesteśmy na półmetku i jesteśmy pod względem wartości całkiem dobrze, no ale to rozdanie niestety, no zabija cały entuzjazm, który tutaj był przy okazji wcześniejszych dropów. M9 Lore za 4,5, ostatnia skrzynia, no to się nie uda, tak dobrze zaczęliśmy. I 4 koła na minus, no nie jest to turbo, turbo gigantyczna przegrana, no ale wiadomo, no. Zawsze boli, tak? Zawsze boli. Wezmę sobie, pozwolę jeszcze szarka może odpalić na Snortiego i dorzucę sobie tak. O, coś takiego by mnie było stać? Oczywiście, że mnie było stać. Może nawet by mnie było stać jeszcze tutaj na tego drugiego. Jakoś tak te bestsellerówki dzisiaj sobie klikam. Bo czemu by też nie? Kto mi zabroni? A że daje? No daje, kuźwa. Sam widziałeś, że daje. Więc trzeba wykorzystywać, jak daje. Oczywiście, że tak. Nie zawsze oddaję, nie zawsze stawiać najlepsze przedmioty. Oczywiście muszę o tym pamiętać, ale jestem przekonany, że o tym wiesz, przyjacielu. Butterfly. Butterfly na samym starcie. 7 skrzynek. I kolejny Butterfly White Lotus za 15 koła. Naprawdę wygląda to pozytywnie. Bylebyśmy teraz jak się mówi, nie zaprzestali na laurach. I coś jeszcze ciekawego tutaj wyciągnęli. Tiger Tooth Shadowki dorzucone, Factory New. No i teraz te gorsze skrzynie, ale one potrafią, potrafią. Bowie Lore za 800 zł. No nie jest to White Lotus za 15 koła oczywiście, ale dalej, no dalej nie jest źle. Czy coś jeszcze tutaj? No te ostatnie skrzynie szału nie ma i wychodzimy dwa koła na minus. Niestety, niecałe dwa koła na minus. Trochę boli, ale i tak po dzisiejszym dniu jesteśmy fajnie zarobieni. Pozwolę sobie to jeszcze walnąć. Co byśmy sobie mogli tutaj takiego walnąć, żeby tak tutaj milusio pozytywnie tutaj, o, to brzmi jak turbo fajny plan. 5500, zobaczmy. Flip za 3200, Asimov za 320, Doppler za 12. Tym mogę się tą pożegnać, przyjacielu. Dziękuję ci bardzo za oglądanie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że się podobało i że widzimy się oczywiście już jutro. Zostaw łapkę w górę przy okazji, bo czemu też nie. Zostaw, proszę cię. Dzięki. Trzymaj się, strzała.